Ruda Śląska. Niewielkie miasto z wielkimi problemami. Trzej mężczyźni powiązani ze środowiskiem stadionowym zatrzymani z nielegalnymi substancjami wartymi 500 000 złotych. Ale to tylko wierzchołek góry lodowej problemów tego miasta. Polscy funkcjonariusze zajmujący się zwalczaniem przestępczości kryminalnej działający w różnych miastach kraju, z nieustającym zaangażowaniem prowadzą intensywne działania wymierzone w zorganizowaną przestępczość narkotykową. Szczególną uwagę poświęcają tym przypadkom, które mają bezpośredni związek z hermetycznymi środowiskami chuliganów, czyli grupami powiązanymi z ruchem kibicowskim, ale funkcjonującymi na jego marginesie, często z dala od legalnych i pokojowych form wspierania klubów sportowych. W praktyce chuligani tworzą bowiem struktury o cechach zorganizowanych grup przestępczych, w których lojalność, brutalność i bezwzględność są na porządku dziennym. Zdarza się, że te grupy przekształcają się w tak zwane bojówki, jednostki o hierarchicznej strukturze i wyraźnie określonych zadaniach, działające z ogromną dyscypliną wewnętrzną. Ich działalność nie ogranicza się tylko do organizowania burd stadionowych czy tak zwanych ustawek, czyli zaplanowanych starć z rywalami. Bardzo często członkowie tych grup podejmują przemyślane, zaplanowane i powtarzalne działania o charakterze przestępczym, których celem jest osiąganie korzyści majątkowych. Jednym z najbardziej dochodowych pól ich aktywności okazuje się być nielegalny handel zakazanymi substancjami. Rynek narkotykowy generuje bowiem gigantyczne zyski, a ogromne pieniądze, które można dzięki niemu zarobić, przyciągają młodych ludzi, często już wcześniej zafascynowanych przemocą i atmosferą przynależności do zamkniętej grupy. Dla wielu z nich perspektywa szybkiego wzbogacenia się przeważa nad świadomością ryzyka, jakie wiąże się z możliwymi surowymi konsekwencjami prawnymi. Mimo że zdają sobie sprawę z zagrożenia wieloletnim więzieniem, nie rezygnują z udziału w przestępczym procederze. Nie tak dawno policjanci z dwóch śląskich miast, Katowic i Rudy Śląskiej, przeprowadzili skuteczną akcję, która doprowadziła do przechwycenia znacznej ilości substancji, których wartość na czarnym rynku przekraczała 550 tysięcy złotych. Cała operacja zakończyła się zatrzymaniem trzech mężczyzn związanych z ruchem pseudokibicowskim. To właśnie dzięki współpracy doświadczonych kryminalnych z Rudzkiej Komendy Miejskiej oraz specjalistów z Wydziału do Walki z Przestępczością Pseudokibiców Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach udało się zdobyć informację, że mieszkaniec Rudy Śląskiej będący członkiem lokalnej bojówki może przewozić w swoim aucie duże ilości nielegalnych substancji odurzających. Policjanci postanowili natychmiast zadziałać, przygotowując zasadzkę w rejonie jego miejsca zamieszkania. Gdy tylko na osiedlu pojawił się podejrzany samochód, funkcjonariusze przystąpili do kontroli. Przebieg interwencji potwierdził ich wcześniejsze przypuszczenia. Na tylnym siedzeniu pojazdu znajdowały się foliowe reklamówki, a w nich susz konopi oraz meta, rozdzielone i spakowane w sposób wskazujący na ich dalszą dystrybucję.
W aucie podróżowało w sumie trzech mężczyzn, z których każdy był rozpoznawalną postacią w lokalnym środowisku chuliganów. To jednak nie był koniec działań śledczych. Po zatrzymaniu wszystkich trzech mężczyzn mających odpowiednio 26, 27 oraz 41 lat, mundurowi przystąpili do przeszukań w ich mieszkaniach. Tam również natrafiono na szereg nielegalnych towarów. Oprócz kolejnych porcji substancji, funkcjonariusze zabezpieczyli duże ilości papierosów nieznanego pochodzenia. Po wstępnych oględzinach okazało się, że są to podrabiane wyroby tytoniowe stylizowane na znane i popularne marki, jednak nie posiadające obowiązkowych znaków akcyzy. Ich sprzedaż oprócz tego, że nielegalna, naraża państwo na ogromne straty finansowe i jest kolejnym źródłem dochodu dla grup przestępczych. W toku śledztwa dokładnie zważono i zbadano wszystkie zabezpieczone środki odurzające i substancje psychotropowe. Łącznie funkcjonariusze przejęli blisko 3,5 kg nielegalnych substancji, co w przeliczeniu na ceny czarnorynkowe daje kwotę przekraczającą pół miliona złotych. Takie ilości świadczą nie tylko o intensywności prowadzonej działalności, ale też o tym, że podejrzani nie byli drobnymi handlarzami działającymi wyłącznie na lokalnym podwórku. Skala znaleziska wskazuje raczej na członkostwo w dobrze zorganizowanej i konsekwentnie działającej strukturze przestępczej. Po zakończeniu czynności operacyjnych sprawą zajęła się rudzka prokuratura. Dwóm z zatrzymanych mężczyzn, tym w wieku 27 oraz 41 lat, przedstawiono zarzuty dotyczące posiadania znacznych ilości zakazanych substancji. Prokurator zdecydował o zastosowaniu wobec nich środków zapobiegawczych o charakterze wolnościowym. Oznacza to, że do czasu zakończenia postępowania podejrzani pozostaną na wolności, jednak pod określonymi warunkami, których złamanie może skutkować natychmiastowym aresztowaniem. Cała sprawa jest kolejnym przykładem tego, jak głęboko środowiska pseudokibicowskie potrafią przenikać do świata poważnej przestępczości zorganizowanej, wykorzystując sportową fasadę do prowadzenia dochodowych, lecz skrajnie niebezpiecznych interesów. W Rudzie Śląskiej, podobnie jak w wielu innych miastach na Śląsku i w całej Polsce, od lat istnieją środowiska młodych mężczyzn, którzy zamiast kibicowania drużynie sportowej w duchu sportowej rywalizacji i pozytywnych emocji, wybierają drogę przemocy, nienawiści i nieustannej konfrontacji. To właśnie ich określa się mianem chuliganów, ludzi, którzy swoją tożsamość budują nie na wspieraniu klubu na stadionie, lecz na działaniach przestępczych, często związanych z agresją, zastraszaniem i brutalnymi napaściami. W wielu przypadkach identyfikują się oni z konkretnym klubem, jak chociażby z drużyną Slavia Ruda Śląska, której barwy, biało-niebieskie, dumnie noszą na szalikach i koszulkach. Jednak ich obecność na stadionie nie ma nic wspólnego z miłością do sportu. Termin pseudokibic to bowiem określenie zarezerwowane dla tych, którzy przekraczają granice prawa, a ich działania stają się poważnym zagrożeniem zarówno dla porządku publicznego, jak i bezpieczeństwa zwykłych ludzi.
Ruda Śląska, choć pozornie spokojne miasto o górniczej historii, ma swoje mroczne oblicze. Świat chuliganów to świat przemocy, lojalności opartej na strachu i młodzieńczych fascynacji brutalnością. W przeszłości niejednokrotnie dochodziło tu do wydarzeń, które bardziej przypominały sceny z sensacyjnych filmów niż codzienność śląskiego miasta. Jednym z takich przypadków była głośna sprawa z 2019 roku, kiedy to 21-letni mężczyzna należący do środowiska kibiców jednej z lokalnych drużyn zdecydował się na coś, co przypominało prywatną egzekucję. Widząc na ulicy mężczyznę, którego rozpoznał jako sympatyka znienawidzonego klubu rywali, bez chwili namysłu wsiadł do swojego samochodu i rozpoczął szaleńczy pościg. W jego głowie nie było miejsca na refleksję, że może wyrządzić komuś poważną krzywdę. Kierował się jedynie impulsem, ślepą nienawiścią i chęcią odwetu. Gdy zbliżył się do pojazdu przeciwnika, uchylił szybę i oddał kilka strzałów z pistoletu pneumatycznego, mierząc prosto w samochód, w którym znajdowały się dwie osoby, nie tylko mężczyzna, którego uznał za swojego wroga, ale także jego partnerka. Tę bezmyślną i niebezpieczną akcję przypłacił wieloletnim wyrokiem i dziś odsiaduje karę pozbawienia wolności. Inny wstrząsający przypadek miał miejsce zaledwie 2 lata temu i dotyczył jeszcze młodszych uczestników tej brutalnej rzeczywistości. Pewnego dnia ojciec 15-letniego chłopca zgłosił się na komisariat w Rudzie Śląskiej, twierdząc, że jego syn padł ofiarą przemocy ze strony starszych chłopaków związanych ze środowiskiem chuliganów. Relacja nastolatka była przerażająca. Opowiedział o serii spotkań, podczas których był zmuszany do picia alkoholu, bity bez powodu, a nawet strzelano do niego z pistoletu na stalowe kulki. Jakby tego było mało, przypalano go papierosami, a w końcu podawano środki odurzające, których działanie było dla niego zupełnie nieznane i przerażające. Skutki tego bestialskiego traktowania były poważne. Lekarze stwierdzili u chłopca złamanie nosa, wstrząs mózgu, uszkodzenia kciuka, wybity ząb oraz liczne siniaki i rany na całym ciele, zwłaszcza na tułowiu i nogach. Funkcjonariusze policji błyskawicznie podjęli działania i bardzo szybko ustalili tożsamość dwóch sprawców. Okazali się nimi być 17-latek oraz jego starszy, 20-letni kolega, obaj aktywnie działający w strukturach jednego ze śląskich klubów. Policjanci nie wykluczają, że ofiar mogło być więcej. Dlatego rozpoczęto intensywne poszukiwania innych młodych ludzi, którzy mogli doświadczyć podobnej przemocy. Sprawcom postawiono poważne zarzuty: znęcanie się ze szczególnym okrucieństwem, doprowadzenie do poważnego uszczerbku na zdrowiu, rozpijanie osoby niepełnoletniej oraz nakłanianie jej do zażywania środków odurzających. Sprawą zajęli się doświadczeni śledczy specjalizujący się w przestępczości pseudokibiców, którzy po nitce do kłębka dotarli do kolejnych zamieszanych osób. Ustalili dane czterech mężczyzn w wieku od 20 do 29 lat, którzy na co dzień pracowali w jednej z lokalnych firm. Zostali zatrzymani rankiem, kiedy zjawili się do pracy na swoją zmianę. Obecnie wszyscy przebywają w areszcie śledczym, czekając na dalszy bieg sprawy.
Jednak historia przemocy chuliganów w Rudzie Śląskiej sięga jeszcze dalej wstecz. W marcu 2016 roku doszło do dramatycznego wydarzenia, które poruszyło opinię publiczną i pokazało, że nawet przedstawiciele służb mundurowych nie są bezpieczni. Pewnego dnia funkcjonariusz policji, który wracał do domu i czekał na pociąg na peronie jednej ze stacji kolejowych, został brutalnie napadnięty przez grupę kilkunastu młodych mężczyzn. Napastnicy mieli zasłonięte twarze i działali z zaskoczenia. Zaatakowali policjanta z wyjątkową agresją, pobili go, kopali po całym ciele, a następnie okradli, zabierając nie tylko pieniądze, ale także jego służbową legitymację. Ofiara w ciężkim stanie została przewieziona do szpitala w Rudzie Śląskiej, gdzie lekarze udzielili mu natychmiastowej pomocy. Dzięki szybkiemu działaniu kryminalnych już po kilku godzinach udało się zatrzymać 5 sprawców tego brutalnego czynu. Dwóch z nich miało po 16 i 17 lat, trzeci natomiast był 24-letnim mężczyzną. Ich działania pokazały, że przemoc ze strony chuliganów nie zna granic wieku ani żadnych hamulców moralnych. Jak pokazują te zdarzenia, praktycznie każdy klub sportowy może posiadać w swoim otoczeniu grupę chuliganów, którzy zamiast wspierać drużynę na boisku, decydują się bronić jej dobrego imienia w sposób zupełnie wypaczony i nieakceptowalny. Usprawiedliwiają swoje agresywne działania rzekomą obroną honoru barw klubowych, ale w rzeczywistości ich aktywność ma charakter czysto przestępczy. Najbardziej niepokojące w tym wszystkim jest jednak to, że w szeregi takich grup coraz częściej trafiają bardzo młodzi ludzie. Nastoletni chłopcy, często szukający akceptacji, adrenaliny i poczucia siły, zostają wciągnięci w świat przemocy, substancji i nienawiści, który kończy się niekiedy tragicznie, wyrokami więzienia, trwałym okaleczeniem lub nawet śmiercią. To smutna rzeczywistość, w której pasja do sportu staje się jedynie pretekstem do prowadzenia niebezpiecznego i bezwzględnego stylu życia.